Siemanko, siemanko kochani, widzimy się w tym fajnym, wyczekiwanym dniu. Czyli co? Dzisiaj jest wielkie ważenie, a przy okazji bardzo dziękuję Przemkowi i Poli za fajną koszulkę. Luigi jest odpalony, to pewnie słychać tam, bo tam diesel to wiadomo. No bo przydało się <laughs> trochę tego. <laughs> No i co? Ale widzimy się na drodze. Widzimy się zaraz na złomie. Pokażę Wam, ile tego jest. No czekaliśmy parę dni, bo po prostu no nie mogliśmy wyjechać z tego względu, że ja dużo pracuję. Luigi też. A to co? Do dzieła. Przyłapałem Stefana. Stefan. Nie bój się, chodź. Chodź, Stefan. Jest i Stefan, tylko trochę jest taki zdziczały. Siemasz, Stefciu. A żeż piękny. I no i twoje otoczenie też piękne. I hop do wody. Chodź. Nie bój się. No, widzi mnie pierwszy raz w życiu, no to się boi. Stefciu, żeś się aż z Wejherowa tutaj znalazł, to jestem pełen podziwu. No kochani, powiem wam, że jest mega, bo to było u mnie na początku 1820 kilo, teraz jest 1620, nie 1620, no to powiem wam, że będzie grubo. Jedziemy dalej, ważymy dalej i rozładowujemy. Kochani, jesteśmy po ważeniu. No padł rekord. Padł rekord może nie wagowy, ale padł rekord po prostu pieniężny. Ile właśnie dla Filipa będę ja wpłacał jemu na konto zebranego właśnie dzięki dużej ekipie 12 osób, które były. Luigi między innymi tak się poświęcił, że rozwalił i wodery, i się przemoczył, i w ogóle gacie po tacie też były mokre. <laughs> Dobra, nieważne.
Ale emocje były.
Emocje to były, kurde, to nie ten raz. Dobra, a wam pokażę. I zobaczcie, tak to wygląda. 828 zł ląduje dla Filipa z kanału W Garażu. Filip, my jako magnesiarze chcieliśmy pomóc i sądzę, że pomogliśmy w jakiś tam sposób właśnie tą właśnie małą ilością pieniężną. Ale jest to właśnie dla Ciebie jako kolejny kroczek do operacji. Wszystkiego dobrego Tobie życzymy. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, właśnie, bo lubimy robić takie akcje i dla Was, i dla nas, i ogólnie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Heja!